Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Największy ciężar wyciśnięty na ławce płaskiej wynosi 501,67 kg, co oznacza, że jest to wynik o 670 gramów większy od tego, co podniósł w martwym ciągu Hafthor Bjornsson, a dokonał tego w tym roku Will Barotti. Dystans dzielący popularność i rozpoznawalność rekordu świata w martwym ciągu, o którym słyszał chyba każdy, kto kiedykolwiek zetknął się ze słowem siłownia, i tego rekordu w wyciskaniu, obrazuje poziom niechęci do sprzętu używanego w tym ćwiczeniu. Dotyczy on także przysiadu, ale w martwym ciągu dla publiki zdaje się on nie mieć takiego znaczenia. Skąd wynika ta wybiórczość, nie jestem pewien, ale gdybym został postawiony pod ścianą, powiedziałbym, że to kwestia wpływu na tor ruchu, który w martwym ciągu się praktycznie nie zmienia, a w pozostałych dwóch ćwiczeniach wydaje się przez sprzęt ograniczany. Barottiego, jak mówił, kręcą liczby, dlatego na zawodach zawsze występuje w pełni wyposażony, mimo że trenuje bez sprzętu. Julius Maddox natomiast, który jest bohaterem tego odcinka i współczesnym królem wyciskania na ławce, bije rekordy tak jak Barotti ćwiczy na siłowni, czyli bez wyposażenia. Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie wahaj się w tym momencie zasubskrybować. Obecnym subskrybentom wielkie dzięki za wspieranie mojej pracy. Zanim przejdę do jego rekordów, przedstawię swoją teorię, dlaczego Maddox i wyciskanie bez sprzętu cieszy się taką sympatią. Po prostu patrząc na ten sposób ćwiczenia widać tu szczerość siły. Innymi słowy, nie ma się wrażenia, że ten wynik to kwestia jakiejś sztuczki, a ruch wygląda tak jak zwykłe wyciskanie, tylko z jakimiś 200 kg więcej niż u przeciętnego człowieka. W marcu 2020 Julius Maddox pobił swój wcześniejszy rekord świata, wyciskając bez sprzętu 350 kg podczas ostatniego Arnold Sports. Ogółem w ciągu niecałego roku rekord świata bił trzykrotnie. Zaczął od 335,5 31 sierpnia 2019, pokonując o pół kilograma 335 Kirilla Saryszewa, osiągnięte przez Rosjanina w 2015 roku. Potem w listopadzie 2019 Maddox wycisnął 337,5, a przez następne 4 miesiące, do marca tego roku, wykonał gigantyczny progres wynoszący 12,5 kg. 33-latek dokonywał tego wszystkiego na drodze do historycznych 800 funtów, czyli 363 kg, których znaczenie byłoby podobne do przekroczenia 1000 funtów w martwym ciągu. Miało się to stać 20 czerwca 2020, a wydarzenie było reklamowane próbą najcięższego wyciskania na ławce wszechczasów. Maddox zaczął od rozgrzewkowego wyciśnięcia 328 kg, a powtórzenie wyglądało, jakby w miejscu jego ławki przestała działać grawitacja. Sam mówił, że nigdy wcześniej ponad 320 kg nie udało mu się przemieścić z taką szybkością. Po tym jak łatwo wycisnął prawie 330, był przekonany, że 363 ma praktycznie zagwarantowane. Wydawało się, że historyczny moment jest tuż za rogiem, ale niestety źle załadowana sztanga sprawiła, że powtórzenie okazało się nieudane.
Patrząc na nagranie, po prawej stronie Maddoxa na sztandze znajduje się 6 czerwonych talerzy, natomiast po lewej jedynie 5. Asymetria dotyczyła tu zatem aż 25 kg i nie było takiej możliwości, by Maddox przy takiej pomyłce udźwignął ciężar. Została jednak jeszcze jedna próba, z klatki wypił się świetnie, ale końcówka ruchu okazała się nieudana. Oprócz tego, że przy źle załadowanej próbie nabawił się kilku mniejszych kontuzji, należy też wziąć pod uwagę aspekt psychologiczny, który na pewno miał przy trzecim podejściu bardzo duże znaczenie. Myślę, że można było spodziewać się wielu rzeczy, ale źle założono obciążenie przy takiej rangi wydarzeniu, gdzie miało dokonać się historyczne osiągnięcie, brzmi naprawdę niedorzecznie i organizatorzy ponoszą tu ogromną odpowiedzialność. Można sobie tylko wyobrazić poziom frustracji Maddoxa, który oczywiście nie odpuszcza i nie ma wątpliwości, że kolejna próba ma ogromne szanse powodzenia. Na najświeższym spotkaniu wycisnął jak na swoje możliwości jedynie 320 kg, co zrobił, żeby odbudować się po ostatnich tragicznych wydarzeniach. Co od razu rzuca się w oczy, patrząc na Maddoxa, to jego rozmiary. Ma 191 cm wzrostu i waży około 200 kg, wyglądając jak prawdziwy gigant. Szczególnie niesamowite wrażenie robią jego mięśnie czworoboczne, świetnie widoczne na tym nagraniu, kiedy wykonuje wznosy bokiem. W wywiadzie z końcówki 2019 mówił, że zaczął treningi 5 lat temu, czyli w 2014 roku, co oznacza, że doszedł do poziomu rekordu świata w absolutnie szalonym tempie, co więcej startując w wieku aż 27 lat. Jego dokładniejszą historię można poznać z wielu wywiadów, które są z nim przeprowadzane, ale wartym zaznaczenia jest fakt, że wychodził ze stanu, w którym nadużywał substancji psychoaktywnych, którymi próbował walczyć z zaburzeniami nastroju. Pierwsze treningi odbywał w pomieszczeniu, które obecnie nazywa lochem, a zdał sobie sprawę o swoich predyspozycjach wtedy, kiedy inni ćwiczący załadowali na sztangę całe obciążenie, jakie było dostępne w tamtej siłowni, a on wykonał z nim w wyciskaniu 3 powtórzenia. Po zsumowaniu ciężaru okazało się, że było to 230 kg, wystarczające, by uświadomił sobie swój potencjał. Oprócz rekordowego do tej pory wyciśnięcia na jedno powtórzenie 350 kg, trzeba wymienić 272 kg na ławce skośnej na 3 ruchy, 256 na płaskiej na 10 powtórzeń, czy 265 na 7. Niedawno podjął także próbę wykonania dwóch ruchów z ciężarem rekordu Saryszewa z 2015, czyli 335 kg i niewiele brakowało, a podejście zakończyłoby się sukcesem. O ile Bjornsson musiał mierzyć się z bliskim jego rekordem Ediego Halla z 2016 i nawet w tym momencie istnieje tu zagrożenie chociażby ze strony Iwana Makarowa, to Maddox wydaje się w wyciskaniu absolutnym dominatorem i nie słyszałem, by ktokolwiek inny miał poważnie na myśli 363 kg. Innymi słowy, jeżeli komuś miałoby się to udać, to właśnie Amerykaninowi. Poza tym wydaje się, że jest to po prostu kwestia czasu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.